Wszystko gra? Trudno, trzeba dobre punkty porobić. Prawda? Ale to już na razie sobie odpuścimy. Sternik tak trzymaj świetnie. Miecz.
Ojcze wietrze, matko rzeko, prowadźcie dzisiaj mnie wśród groźnych wirów ludzi złych, bo dom mój ujrzeć chcę. Niech łódź mapłynie w górę, pod prąd i wśród fal, gdzie czeka dom i gdzie przyjaciół wszystkich mam. A gdy zawieje wiatr, wiatr powieje nam. A gdy zawieje wiatr, popłynę, gdzie mój dom pośród skał, popłynę tam. Niech pirat ten, co czyha gdzieś, niech w norze swojej śpi, bo gorszy od wszystkiego jest kozacki pirat zły. I proszę wiatr, by przemknął, jak ptak przez wody te, po długiej drodze minąć zło piratów rzecznych gniew. A gdy zawieje wiatr, wiatr powieje nam. A gdy zawieje wiatr, popłynę, gdzie mój dom pośród skał, popłynę tam.
Sternik ostrzyć maksymalnie.
I ojciec mój i mój dziad pływali tak jak ja, do rzeki, do wielkich miast pływamy tak od lat.
Lecz wielu z nas poległo, a łódź pochłonął piach. Gdy przed piratem rzecznym złym zapłonął w oczach strach. A gdy zawieje wiatr, wiatr powieje nam. A gdy zawieje wiatr, popłynę gdzie mój dom pośród skał. Popłynę tam.
Wybieraj, nie wybierz.
Przechyły. Woda. Tak zwane przechyły. Normalny poziom.
Wypłynęliśmy, teraz się wspinamy po górze piaskowej jakiejś. O, a tam stoimy przy bardzo ruchliwym pomoście i idziemy do sklepu.
To jest z tymi, z wafelkiem taka. Tak?
Mhm. Jeja, jaki wielki.
Człowieczek już tam.
Już psiuje.
Linę buchtuje.
Chwila przerwy. Jak się Mira za sterem czułaś?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Trochę może nie wypaliło, ale pierwszy raz za sterem to, to był idealny, prawda?
Dobrze było. Dobrze było. Nie?
Dostarczyłam wam rozrywki.
Nie, że dobrze było? Już uciekam.